Witam Państwa, Zieliński Piotr. Witamy po jakiejś dłuższej przerwie w moim sadzie ekologicznym w Osiemborowie. No to jest akurat taka pora, że można już podsumowywać sezon, jeśli chodzi o ten aspekt produkcyjny, ochroniarski, pogodowy. Jeśli chodzi o ten pierwszy aspekt, czyli ochronę, to wydaje mi się, że poza toczykiem gruszowiaczkiem, którego jest w tym roku sporo i którym w przyszłym roku będę musiał się dokładniej zająć, czyli go monitorować i zacząć jego zwalczanie, to pozostałe problemy związane z mszycami, owocówkami, z parchem, czy generalnie szkodnikami, chorobami, uważam, że monitoring i ochrona wyszła mi na dość dobrym poziomie. Tak jak zresztą widać, problem mieliśmy, czy generalnie my, wszyscy mieli, pogodowy. Tu akurat w tym lokalizacji, w której jesteśmy, nie było problemów związanych z przymrozkami. Były w moim innym sadzie, czyli w Lipowej. Tam plony są bardzo słabe i jakość owoców jeszcze gorsza. No oczywiście związane jest to z przymrozkami, bo nawet jeśli są jakieś owoce, to są bardzo zniekształcone, są bez komór nasiennych i problemy z tym związane, to zaraz o nich opowiem, ale jeśli chodzi jeśli się odniesiemy do tej lokalizacji, to jedynym takim, właściwie dwoma mankamentami klimatycznymi, które tu występują, to pierwszy to był grad. Nie pamiętam dokładnie, bo on był kilka razy i który tam jakieś szkody mi tu wyrządził, ale to było pewnie gdzieś w okolicach czerwca czy lipca. Ponieważ ja mam sad ekologiczny i mogę te owoce przeznaczyć na przeciery, także tu strasznych szkód finansowych ten grad mi nie zrobił. Jeśli byśmy chcieli te owoce przeznaczyć na konsumpcji, no to wtedy byłby problem. Ale większym problemem, jeśli chodzi o dostępność tych owoców w dłuższym terminie, czyli powiedzmy zbiór i przechowalnictwo, to są obecnie od kilku już tygodni utrzymujące się bardzo wysokie temperatury rzędu 30 stopni i więcej i w nocy tam powyżej 20. To przy tych temperaturach przechowywanie owoców jest mocno ryzykowne. Akurat tego goldena myślę, że będziemy go zbierać za około miesiąc. Jeśli się ochłodzą, to no, po prostu fizycznie wcześniej nie dam czasu, nie dam rady. On, jeśli chodzi o dojrzałość zbiorczą, to podejrzewam, że za tydzień już by się nadawał, ale no, ponieważ mamy tam znaczną ilość powierzchni tych sadów, mimo że tych owoców jest mniej, to pewnie realnie wejdziemy z niego za jakieś 3 tygodnie do miesiąca. Mam nadzieję, że się wychłodzi i te owoce będą się lepiej przechowywać. Ale problemy na teraz, które mamy, czyli zaczęliśmy od zbiorów. Ja właściwie to w tym roku zacząłem od Ligola w zbiór. Paradoksalnie, ja go mierzyłem, jeśli chodzi o Brix, gdzieś po 15 sierpnia, to już w tym momencie miał Brix powyżej 13, co jest absolutnie niespotykanym zjawiskiem, bo to jest co najmniej miesiąc przed takim docelowym terminem zbioru. Związane jeszcze oczywiście jest to z tym sezonem, który jest kilka tygodni wcześniejszy i wysokimi temperaturami, a i pustymi komorami w środku.
I ja musiałem go zacząć zbierać, ponieważ mi leciał i już nie było sensu w kółko zbierania tego jabłka, tym bardziej, że go nie było dużo i to już jakby koszt tego zbierania w kółko z ziemi był wyższy niż te owoce, które żeśmy uzbierali. Dlatego musieliśmy go zebrać i natychmiast wysłać oczywiście na przemysł, bo na nic innego te jabłka się w tym sezonie z tej lokalizacji nie nadają. Ale problem nawet jest taki, że gdybyśmy nawet chcieli go przytrzymać, nawet na krótki okres, 2 czy 3 tygodnie, to po pierwsze jest to nieuzasadnione ekonomicznie, ponieważ przy tych temperaturach chłodzenie owoców to jest minimum 10 groszy, a w zależności od tego, jaki kto ma taryfy cenowe za prąd. Czyli biorąc pod uwagę temperatury, które, tak jak wspomniałem, w dzień, no zawsze była taka nadzieja, że uda nam się te owoce jakoś wystudzić w nocy. No, te temperatury, które są ostatnio, czyli w okolicach, w czasie nocy, w okolicach 20 stopni, te owoce nie wytracą istotnie temperatury. Ja rozmawiając z sadownikami, jak teraz akurat dość dużo sadów miałem okazję zlustrować z racji tego, że od prawie 3 tygodni biorę próby, to właściwie problem w całej Polsce jest taki sam. Owoce zerwane w ciągu kilku dni, jeśli nie są umieszczone w chłodni, nawet w kilku stopniach, 5 czy 6, tylko postawione gdzieś na pakowni w nadziei to, że nawet są przeznaczone do bezpośredniego transportu, ale to ten transport jest odłożony gdzieś tam o 4-5 dni, to już po tak krótkim czasie potrafią się zdarzać uszkodzone owoce. To tylko pokazuje, jak ten sezon w tym roku może być trudny, jeśli chodzi o przechowalnictwo i jakim wyczuciem by należało się kierować, żeby uniknąć strat. A druga ważniejsza sprawa, to te owoce się po prostu do przechowania nie nadają, dlatego że w komorach nasiennych, bo nie ma nasion, jest pusto, tam jest pleś i po kilku czy kilkunastu dniach po prostu te owoce by zaczęły od środka gnić i nadawałyby się na koncentrat, a w skrajnym przypadku po prostu do utylizacji. Akurat tam w tej Lipowej zaczęliśmy od tego Ligola, potem przeszliśmy na Galę, ale w ogóle w całej Polsce, tam gdzie jest tam gdzie po prostu rośnie, te temperatury są tak wysokie, że nawet jeśli, tak jak w tej lokalizacji, tu na centralnym Mazowszu, nie było jakichś drastycznych przymrozków i owoce są właściwie wykształcone, to odmiany takie jak Gala, Szampion czy nawet Ligol, które posiadają pestki, są tak rozgrzane, że po kilku dniach po prostu się gazują i następuje rozpad i nadają się te owoce do przemysłu. Także takich owoców moim zdaniem tych odmian nie należy przechowywać, bo jest to obarczone dość dużym ryzykiem. A jeśli będziemy to przetrzymywać, to trzeba to obserwować, czy nie następują jakieś choroby przechowalnicze. No ja też zaryzykowałem, bo muszę część owoców schować do chłodni, akurat z tych lokalizacji, no bo tu mamy właściwie to wykształcone. I galę, zaczęliśmy od gali i ją chowam, ale też ją będziemy obserwować.
ponieważ muszę patrzeć, co się z nią będzie działo. Jak będzie problem, to otwieram komorę, bo dzisiaj akurat gazujemy pierwszą komorę gali i po prostu będziemy to sprzedawać do przemysłu, no bo nie mogę sobie pozwolić na to, żeby nawet przy tych cenach przemysłu, żebyśmy dopuścili do tego, żeby popsuć owoce. Także sezon przewiduję, że będzie bardzo ciężki, obarczony bardzo dużym ryzykiem i myślę, że dość istotne problemy przechowalnicze mogą się pojawić w okolicach końca roku. Wtedy już będzie widać wszystkie błędy, jakie się popełniło, może nawet nie błędy, tylko wpływ tych temperatur, które teraz są, bo tam, gdzie jeszcze jest nawodnienie, to być może trochę będzie zneutralizowana ta temperatura. W tych lokalizacjach, gdzie nie ma nawodnienia, to przechowywanie takich owoców jest, bym powiedział, no dość ryzykowne i nawet przy dzisiejszej cenie przemysłu, nawet konwencjonalnego, który tam charakteryzuje się gdzieś powiedzmy w okolicach złotówki z tendencją wzwyż, lekką, ale jednak, czy jeśli nie było gradów i te owoce przeznaczymy na jakieś nawet w konwencjonalnej produkcji, na jakieś inne przeznaczenie typu pire czy obierka, to jest to ta złotówka z plusem i uważam, że jeśli istnieje ryzyko, że możemy popsuć te owoce, <clears throat> a dzisiaj z pola uzyskujemy takie ceny, to myślę, że nie ma co ryzykować i te owoce powinniśmy przeznaczyć do przetwórstwa, no z tego tytułu, żeby po prostu uniknąć strat w samych owocach i też w koszcie schładzania, bo ten prąd jednak jest istotnym kosztem, jeśli chodzi o przechowalnictwo. Reasumując wszystkie zawirowania pogodowe tego sezonu, bo już myśleliśmy, że nic innego gorszego niż te powiedzmy wiosenno-letnie przypadłości nas nie spotka, to się okazało, że jeszcze te upały, które obecnie funkcjonują, no, obarczają nasze zbiory dość dużym ryzykiem. No ja oczywiście z racji tego, że no, tych powierzchni mamy ileś i część owoców musimy na krótszy czy dłuższy okres jednak schować do tych komór i ich zagazować. Będziemy je oczywiście obserwować i jeśli chodzi o ekologię, no to nie mamy tu jakoś specjalnie dużo rozwiązań, których możemy skorzystać. Ja oczywiście jak co roku zabezpieczając owoce przed parchem, przed infekcjami wtórnymi parcha jabłoni, tak pośrednio też to zabezpiecza przed chorobami przechowalniczymi. Celowo na to nie pryskam, ponieważ nie mamy jakichś takich bezpośrednich narzędzi. My wykonujemy regularnie zabiegi co 10, tam 14 dni, teraz rzadziej, bo ponieważ nie pada. Preparatem Bitisan z dodatkiem albo siarki naprzemiennie z preparatem Prevam, który no, Jest środkiem ochrony roślin i też służy znaczy ma dobre właściwości też jako adiuwant. No i to jakby nic więcej jakichś celowych zabiegów nie robimy. Zwykle jak są normalne warunki zbioru, czyli ta temperatura jest istotnie niższa, to te zabiegi nam pozwalały przetrzymywać owoce do miesięcy wiosennych, czy nawet letnich z dość dobrym skutkiem. Jak będzie w tym roku, nie wiem, na pewno będziemy to obserwować, nawet jeśli te owoce zagazujemy, bo uważam, że jeśli chodzi o termin zbioru, to póki co jesteśmy w miarę w czasie. No <laughs> choćby można zwrócić uwagę, że w zeszłym roku, jak spojrzałem w kalendarz, kończyłem galę chyba około 20 września, w tym roku kończymy ją pewnie dziś albo jutro. No to jest istotnie wcześniej i to mi taką daje nadzieję, że ponieważ się wyrobiłem w tym czasie, no to być może ona się tam uda mi się przechować kilka miesięcy. Ale mimo wszystko to należy obserwować te owoce i tam, gdzie uzyskujemy jakąś racjonalną cenę, to sugeruję przeznaczać te owoce jednak do bezpośredniej sprzedaży, czy konsumpcyjnej, czy w ostateczności jakiegoś rodzaju przetwórstwa, no żeby uniknąć strat, bo no, te koszty naszej produkcji są dość znaczne, co roku rosną i tych owoców jest nawet w sadach takich jak ten, gdzie nie było tych anomalii wiosennych jakoś mocno, które by nas pogrążały. Mimo to owoców jest i tak mniej, to dlatego trzeba już unikać strat. Także dziękuję bardzo za uwagę.